Uroda, uroda, gdyby ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Stworzył Pan Bóg raka, żeby tyłem chodził, stworzył i chłopaka, by dziewczyny zwodził. Stworzył i kukułkę, by lesie kukała, stworzył i dziewczynę, żeby buzi dała. Stworzył i kukułkę, by lesie dziewczynę, żeby buzi dała. Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie ma urody. Uroda, uroda, gdyby ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Uroda, uroda, gdyby ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała.
Ciężka jest praca na roli rolnika?
Bardzo ciężka.
O której godzinie trzeba wstawać?
No różnie, ale bardzo rano, nie? Wstają niektórzy. Czwarta, piąta godzina, nie?
I pan też tak wstaje?
No ja trochę później.
A co jest najtrudniejsze w pracy?
Najtrudniejsze, no cały dzień praktycznie trzeba pracować na roli, tak? Od rana nie ma odpoczynku, od rana do wieczora. Czas na wyspanie się, na odpoczynek i z powrotem od nowa to samo, tak?
Czyli cały czas praca fizyczna, można powiedzieć.
No dokładnie, dokładnie.
A jakie są największe problemy rolnika?
Problemy? No wiem, możliwe, że chodzi o sprzedaż artykułów wyprodukowanych.
Jest ciężko, tak?
No właśnie, ciężko sprzedać, bądź za niską kwotę, niskie pieniążki.
Zbyt niską, nieadekwatną do nakładu pracy, tak?
Tak, dokładnie, do nakładu pracy rolnicy dostają za małe pieniążki, moim zdaniem.
A jaki był dla was ten rok miniony?
No w tym roku to nie za wesoło było, bo susza, tak, dotknęła. No to duże środki trzeba włożyć na paszę, tak, zakupić dla zwierząt. Także straty jakieś są na pewno.
Czego mogę życzyć rolnikom?
No, żeby się polepszyło ze zbytem artykułów wyprodukowanych za lepszą cenę, załóżmy, no i pogoda, żeby sprzyjała w najbliższych latach jak najlepiej, nie?
Czyli mniej pracy, dużo pogody.
Mniej pracy, dokładnie, dużo pogody, no i zadowolenia ze swojej pracy, żeby był jakiś konkretny, większy zysk dla rolnika, tak?
Tego z całego serca życzę.
Dokładnie, <laughs> dokładnie.
Dziękuję bardzo.
W moim ogródecku rośnie Muzyka, napój mi Maniusiu mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda.